No co tam, kozaki, co tam? Kto chce wpierdziel?
Już coś wypiłeś?
Ho, ho, się będzie działo.
To wypierdal.
O, ale by... O ty!
Nie chcemy tu takich jak ty.
Tfu, kurde, trzech na jedny. O nie, dobra. Spokojnie, babciu, nie bój się. Nie bój się. Nie bój się.
Lepiej wezwijcie jeszcze kogoś na pomoc.
Ja im skopię dupska, kurde, o.
We trzech możecie nie dać rady.
Już tutaj jeszcze karkiem sobie strzelę.
Sam bym ci naklepał.
Tak, tak, dawaj, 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 dawaj.
Gdybym miał worek na głowie i związane ręce. Chociaż nie, wtedy też nie.
O, boy.
Czesław, Leszko, odstąpcie! Tam przy błędzie na pojedynkę.
Czesław. Co będziemy na łapy się tu usta? Dobra. O, o stary.
Przeszła ci ochota?
Wyrwać mu jajca.
O, come on, mordo, come on. O, bang buła. Oj, oj, nie tego mam stargetowanego. Dobra. O, ho, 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 kontra zrobił. Nie podoba mi się to. Oj, ty, czekaj, bo mnie, bo mnie dach blokuje. O kurde.
Możesz jeszcze się poddać.
No ej, no ku-
Urwę ci łeb i nasram do szyby.
A ja ci nasram do dupy. I będziesz miał kurde gówno razy dwa. Będziesz mógł srać gdzie chcesz, ile chcesz, stary. Taką porcję dostaniesz, że normalnie nie wstaniesz. Dobra. Dosiądź konia, dosiadam. <laughs> Jadę przed siebie w świat. Co złego to nie ja.
Jedź, Płotka!
Jedź, jedź, jedź. Spieprzamy się, spieprzamy, no jedź, płotka, kurde. No zostaw te... Co? Co ty, co ty powiedziałeś?
Od teraz derwa.
No dobra, nie mam czasu na ciebie.
R, W, A.
Czekaj, bo kurde, płotka, płotka się buntuje i ona nie chce, nie chce jechać.
Strzyżyny. I co to w ogóle za imię Derwan? Kręcisz się jak gówno w
Chyba ty. Kurde, mnie wyzywają. Prawie dziecko potrąciłem. Dobra, idziemy do tego, do tego obozu, kurde. Wiecie, no ja się spotkałem na przykład...
Mm, magia. Miejsce mocy.
Co? No, ho, ho. Ja tam idę, ja tam idę. Mały przystanek zrobimy po drodze. Spokojnie, płoteczko.
No dalej.
Dobra, ja muszę ogarnąć tego, tego pana, pana ducha tutaj. Bo nie wiem, e, jak on walczy. Wiem, że się na pewno teleportuje, już zauważyłem. Ale jak wyglądają jego ataki? Czy on od razu po teleporcie się jakby zamach robi, czy...
No, nie będzie tak źle.
Ile mam czekać?
Ja sobie wziąłem e, chyba normalny jakby poziom, nie, nie wiem. Wziąłem ten drugi albo trzeci. I powiem wam, że dosyć łatwo. E, chyba, chyba za łatwo, nawet bym powiedział. Nie spodziewałem się, że będzie tak łatwo. On ma siódmy poziom. Jest na czerwono u mnie. A sobie daję z nim radę bez problemu. Nie wiem, może to jest jakiś... Um... Ta, mo mogę zrobić ognistego ducha? Czekaj, jarasz się mną? Zaraz zobaczymy. Co on obstrał zbroję? E, to idę tam. He, boy. He, he.
Mm, no proszę.
Co pa... Czemu? Aha. Okej. Dobra, mm, podpalimy sobie. Proszę mi to podpalić. Zarąbiście. Co to ma? O, ty tutaj wróciłeś. Weź ty tak nie szpanuj, kurde. Ja też potrafię driftować pomiędzy kolumnami. I to lepiej od ciebie. I się nie chwalę. Oj, oj, oj. Chciałem zrobić mocny zamach, ale zapomniałem, że trzeba shifta kliknąć, a nie przytrzymać ten... A, dobra. Szybko sobie chlebek zjemy. No come on, come on. Chodź, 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 chodź. No dawaj, na gołe klaty. O. On się ze mną bawi. Ognisty duch? Why not? Ja nie dam rady? Chodź, chodź. O kurde. O kurde! <laughs> O, o mate! Spokojnie, kolego, spokojnie. Ja friendly. O, ale chleba zjadłem. Nie będzie na obiad. Oj. Okej. Nie mogę zaliczyć pierwszej śmierci już tutaj, bo to będzie smutne wtedy. Jest, udało się. Kurde, jest kill, jest kill. Dobra, a ja chcę teraz swoje y, skarby. Co ja tu znajdę? Znajdę coś w ogóle? Mogę to podpalić? Nie mogę tego podpalić najgorzej. A może tak? Nie, tak też nie. Um, o, coś tu jest. Okej, biorę wszystko. Czemu by nie? Tutaj też coś jest. A, jakiś grzyb. No kuźwa, czy ja po grzybki a lucynki tu przyszedłem? Proszę, proszę mi dać to, na co zasługuję, czyli magiczne przedmioty level dwieście. Kurde O P. Bardzo bym prosił. Bym nie narzekał. E, do, dobra, dostałem jakieś tam jakiegoś mieczora. Zaraz sobie zobaczymy w ogóle. Chodź z tej kurde knajpy.
Miejsce mocy. Mogę z niego zaczerpnąć.
Udko pieczonego kurczaka. Bym sobie osz-, o, o, zjadłbym sobie.
Ekwipunek, zobaczmy. Bo ja tu dostałem mieczor. To jest broń stalowa, czyli broń stalowa, czyli na to. Czyli to jest better od tego. Więc sobie zamienię. Zarąbiście. Zamieniłem sobie mieczor. Tak? Broń stalowa, tak, to jest to. Dobra. Jedziemy tam, gdzie mam jechać, bo, bo troszkę jakby zboczyłem.
Odpocznij.
A co to? Zjadłem sobie. <laughs> Nie, chciałem, chciałem siąść i się napiłem i zjadłem. Co to trzeba zrobić? A. Okej. Nie wiem, co to zrobiło, może po prostu. Dobra. No, bo może tak o po prostu jest. Lecimy dalej przy ciebie. Iwan sprawdza dokumenty. Czy ma pan prawko na konia? Nie mam. No to mandacik i sześć punktów karnych. Dzień dobry.
Obóz wojskowy. Miejscowi mają wstęp tylko za pozwoleniem dowódcy garnizonu.
A wyglądam ci na miejscowego?
Wyglądasz na kogoś, kto sprawia kłopoty.
Wręcz przeciwnie, ja je rozwiązuję. Jestem Wiedźminem.
Wiedźminem? Kapitan Peter Saar Gwynleve jest w wieży. Za bramą w prawo.
No proszę, nie tacy czarni straszni. Jak chcecie, potraficie być mili.
Nie przyzwyczajaj się, Nordlingu.
Do wieży!
Chłe, chłe. Jakie stój, wpuściłeś mnie tu przed chwilą. Gościu. Co ty gadasz? Co ty do mnie rozmawiasz?
Część
Typie. Ale mogę być głośno, co?
To ile wieś da żyta?
Nie ustawiłem mikrofonu w sumie.
I ile powiecie, wasza ekscelencjo?
Spójrz mi na ręce. No spójrz. Widzisz te odciski? To nie są ręce żadnej ekscelencji, tylko rolnika. Więc rozmawiajmy jak chłop z chłopem. Ile możecie dać?
Czterdzieści korców. Byłoby więcej, ale nasi, to, to jest Temerczycy, wcześniej już zabrali i...
Dacie trzydzieści i też będzie dobrze. No, przybijmy targu. Spodziewam się transportu niedługo.
I tak powinno być, tak powinno być, naprawdę. Tak.
Poza sołtysem wzywałem tu tylko kowala Wiliego.
To jest...
Krasnoluda. Trochę jesteś na niego za wysoki.
Hejcisz mnie? Że, że ja za... Co? O ty ku... Dobra. Dobra, gościu. Chcesz? To ja ci też zaraz pocisnę. Czy mogę ci pocisnąć? Kurde, nie, nie ma niczym.
Ciężko odmówić ci racji.
Przyznam się. Za wysoki jest.
Geralt z Rivii, Wiedźmin.
Wadgern.
No po prostu się zmutowałem, jak się urodziłem krasnoludem, to wpadłem do kociołka i stanąłem
To tłumaczy, czemu nie słyszałem kroku. Czego tu szukasz?
Yennefer z Vengerbergu.
się Wiedźminem.
Gdzie pojechała?
To tajemnica wojskowa.
Stanąłem.
Nie wywaliłeś mnie jeszcze za drzwi, nie wezwałeś straży, czyli złożysz ofertę.
No, jaki bystry.
Gdzieś w okolicy zaląkł się gryf. Zabij go, a wtedy zobaczę, co da się zrobić.
Umowa stoi, ale nim zacznę, parę pytań. Wiesz, gdzie gryf może mieć leże?
Z początku trzymał się Lisiego Boru. Wysłałem tam patrol pięciu młodych chłopaków. Dwa dni później znalazł ich myśliwy. Gdyby nie nasze blachy, nie poznałbym ich. Od tego czasu gryf atakuje, gdzie popadnie. Na wsi, na polach, na trakcie.
Czyli porzucił legowisko. Trzeba zastawić pułapkę.
Po tonie wnoszę, że to nie będzie proste.
Hm.
Czego ci trzeba?
Pułapki.
Muszę zdobyć pewne zioło na przynętę. Szakłak. Gryf wyczuje jego zapach z dziesięciu mil.
Sza... szakłak. Pierwsze słyszę. Ale nie jestem jeszcze zbyt biegły we wspólnym.
Mhm. Najpierw pewnie opanowałeś podstawowe zwroty. Ręce do góry, egzekucja.
<laughs>
Nie, najpierw były powiedzenia. Na przykład nie igraj z ogniem. Idź do Tomiry. To zielarka mieszka przy rozstajach.
Czy coś sugerujesz?
Pokieruje cię.
Dobra, jeszcze informacja o Gryfie.
Potrzebuję więcej informacji o tym osobniku. Jakiej jest płci, czemu porzucił leże.
Przyprowadzić świadków?
Nie powiedzą nic ponad to, co już wiem. Muszę obejrzeć miejsce, gdzie zginęli twoi ludzie. Jak nazywa się myśliwy, który ich znalazł?
On ma śmies- śmieszne imię.
Mysław. Ma chatę na południe od wsi pod samym lasem.
Mysław. Mysław, właśnie, Mysław.
Pomocny człowiek. Chociaż nieco dziwny.
A muszę tak postać w WoWie nazwać. Mysław. Tylko kurde, do jakiej klasy Mysław by pasował, jak myślicie?
Tomira i Mysław. Dzięki.
Mysław, Boże.
Es jak ten.
Małsław. In English Małsław. Nie, nie wiem jak w angielskim, ale no. Dobra, idziemy sobie. Idziemy sobie. Przed siebie, ej, pogoda taka słaba. Nie lubię takiej pogody. Ja taką pogodę, nie, lubię taką pogodę, jak jestem w domu, naprawdę. Jak jestem w domu, w cieplutkim, wiecie, widzę sobie przez okno, to mła normalnie, kurde, herbatka, jakiś serial, albo dobra gierka i mogę siedzieć i ja się czuję po prostu spełniony wtedy. Zarąbi. Jeszcze jakbym streama odpalił i, i by było tak kiedyś dwadzieścia osób, kurwa, na streamie, to by był happy, albo czterdzieści, to nie, to czterdzieści to bym nie, no ja czterdzieści to ja bym nie narzekał w ogóle, czterdzieści to w ogóle był mój rekord na streamie, na Twitchu.
By the way, zapraszam na Twitcha te osoby, które są nowe, które jeszcze jakby nie były. Eee, na razie nie streamuję, bo mam przerwę, tak na początku widzieliście, słyszeliście, ale e, jak będzie komp, to zaczynam streamować pełną parą wszystko, co popadnie.
No, no, widzę, że mam do czynienia ze znawcą.
To za dużo powiedziane, ale coś o ziołach wiem. Na przykład, że dwugrot jest trujący.
W dużych dawkach, w małych uśmierza ból i wywołuje miłe sny. To wszystko, co mogę dla niej zrobić.
Zapomniałem, co chciałem powiedzieć.
Szukam szakłaku. Rośnie tu gdzieś w okolicy?
Mhm, na dnie rzeki, tam gdzie koryto najszersze. Ale wiecie, że jak się go wyjmie z wody...
Będzie śmierdzieć gorzej niż padlina? Na to liczę. Poluję na gryfa. Szakłak jest mi potrzebny na przynętę.
Tak sobie myślę, parę lat temu pod mostem zalęgły się utopce. Cała wieś musiała się zrzucić, żeby starczyło na Wiedźmina. To kogo tu stać na to, żeby zapłacić za gryfa?
Kapitana Petera Sar...
Hmm.
coś tam, coś tam.
A, dobrze wiedzieć, że czarnym nasze dobro leży na sercu.
Nilfgaard ceni sobie jedno, porządek. Gryf go zaburza, więc musi zniknąć.
Tak, najpierw wezmą się za potwora, a potem za ludzi.
Nie jesteś stąd, prawda? Dużo w tobie goryczy. Za dużo, jak na kogoś, kto spędził całe życie w chatce na końcu świata.
Zgadza się. A tobie gdzieś się śpieszy. Inaczej nie robiłbyś przynęty, tylko czekał, aż gryf znowu uderzy.
Czuję, że moglibyśmy odbyć ciekawą rozmowę.
Kuźwa.
Może następnym razem.
Wieśku, Wieśku, ty masz Yennefer. Ty tam nie zapominaj, kurde. Nie bądź, nie, nie bądź puszczalski. Mordo. E, I takie coś. Mm.
Dalej!
Idziemy do Mysława, bo Mysław, Mysław ma informację o gryfie. E, wracając, no, no robię sobie po prostu przerwę od streamowania na razie, poczekamy na kompa, jak będzie komp, będę streamował więcej. Aktualnie nie ma to zbytnio sensu, bo czego nie odpalę, to mój procesor po prostu robi B albo mu i... Akurat... <laughs> Czy ja słyszałem akurat owce <laughs> albo kozę. Co prawda będę musiał zrobić tak, że po prostu jeden dzień w tygodniu, czy tam dwa dni w tygodniu będą bez streama, żebym mógł sobie nagrać coś na, na spokojnie, żebym mógł sobie to zmontować. Bo zgaduję, że jak będę, że jak będę odpalał streamy, to
Jest tam kto? Pewnie poszedł polować.
To, to, to będę jakby siedział długo i mogę nie mieć czasu czasami. Dobra, e, musimy go zmysłami znaleźć. Tak więc odpalaj mi wallhacka? Albo food trucka? No, no ale widzę, że idą w tę stronę.
Ślady są świeże. Mysław dopiero co wyszedł z domu.
<laughs> Mysław. Boże! Wyobraźcie sobie, że jesteście jakimiś kurde agentami czy cholera wie kim. I, i tropicie gościa. I takie wbija się do domu z buta i open up. Yy, F B I open up. I, i rozglądacie się po, po, po tym i na przykład hmm, wyszedł w pośpiechu. Ślady są świeże, Mysław dopiero co wyszedł. Mysław, jak to imię brzmi? Kto wymyślił Mysława? Ktoś musiał być naprawdę śmieszkiem. Siema, Mysław.
Ty jesteś Mysław?
Słyszysz?
Wilki? Chociaż nie. Dzikie psy.
Tak, a one od wilków groźniejsze.
Psy groźniejsze od wilków? Bez przesady.
A tak, właśnie tak. Wiesz czemu?
Nie, ale coś czuję, że zaraz się dowiem.
<laughs>
Bo wilki polują, żeby zaspokoić głód, a dzikie psy zabijają dla zabawy.
Zupełnie jak ludzie.
Tak, tylu rzeczy się od nas nauczyły.
Plus one.
Czemu nie okrucieństwa?
Ja idę do lasu za grubszą zwierzyną. Gdzie znalazłeś Nilfgaardczyków zabitych przez gryfa?
A, już rozumiem, wyście Wiedźmin. Ten zabójca potworów, o którym we wsi mówią.
Mhm.
Wskażę wam drogę, a jakże, ale muszę ubić te kundle, nim komu krzywdę zrobią. Pomożecie? Znaczy, jeśli nie żal wam na nich tępić srebrnych mieczy.
Spoko mordo. Spo ja jestem dobry wiedźmin dla miłych ludzi.
Czemu nie? Gryf nie ucieknie.
Jeżeli ktoś jest hamem, ja też jestem hamem.
Nie, ale psy mogą, więc stawiajcie stopy ostrożnie.
O Jezu, żem zarąbał.
Od dawna macie problem z tymi psami?
Odkąd zaczęła się wojna.
Normalnie knockout mikrofonu.
Jak żołnierz przez wieś idzie, babę zgwałci i zadusi, chłopa zabije dla zabawy, a krowę na mięso.
<clears throat> Dobra, Mysław, prowadź, prowadź.
Ale kundla najwyżej kopnie. No to łączą się te bezdomne burki w stada. Głodne, wychudzone, całe w strupach, ale zdechnąć nie chcą.
Burki.
Bo te psy są cwane, cwańsze nawet niż lisy.
Burek! Do nogi.
Za późno, znów kogoś dopadły.
Dobra, idziemy. O Jezus, nie to miałem wybrane. Eee, Igni.
No chodź.
Dobra. To tyle? To tyle. Alright. Jakim ja mieczem walczyłem? Psiesadu. Psiesadu. Dobra. E, jak więc y, tak w ogóle y, zapomniałem, co chciałem powiedzieć. Aha, y, może być problem z mikrofonem w tym, w tych nagrywkach, dlatego że jestem idiotą i nie sprawdziłem, jak, jak mnie słychać, czy trzeba przyciszyć, czy może nie. Dlatego <laughs> sorry, jak będzie za głośno albo jakoś będzie gówniana, a w następnym to się naprawi, mam nadzieję. Znaczy, nie wiem, ile już odcinków nagrałem, bo to wiadomo, jakby mówiłem, że będę jakby ciął, nie będę się witał, nie będę się żegnał, bo bo, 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 no to bez sensu troszkę. Oj, hopie, hopie.
Dieter.
Znasz go?
Służyliśmy razem u dziedzica, tam gdzie teraz Czarne Wojsko stoi. On był stajennym, ja nadwornym myśliwym. Ale to było zanim... To było dawno temu.
Żumiem, żumiem.
Przykro mi. Mam nadzieję, że to nie był ktoś bliski.
Nie, wcale.
To jak, pokażesz mi, gdzie znalazłeś tych Nilfgaardczyków?
Sponio Mysław, nie bój się.
Poradzę sobie. To nie pierwszy gryf, z którym mam do czynienia i nie ostatni.
Oby tak było. Bywajcie.
Trzymaj się, Mysław, dzięki za pomoc. Dobra, e, będę musiał jeszcze znaleźć na pewno
Ziemia aż ciemna od zakrzepłej krwi.
pieski. Nie biegniecie do mnie chyba, nie? E, chyba nie. Dobra, poszukamy więcej dowodów. Zbadaj.
Te ślady są starsze i głębsze. Ciężko zbrojni, pewnie Nilfgaardczycy.
Możliwe, możliwe. Ile ja mam tych y, dowodów znaleźć, by the way? Bo
Nilfgaardczycy coś tu świętowali, ale gryf im przerwał.
nie mam pojęcia. Aha. E, Okej. Dobra, mam iść dalej, sponio. Będę musiał znaleźć tą roślinę też. Będę musiał się z nimi tłuc chyba. Oj. Zapomniałem skoczyć. A, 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 O, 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 o. Coś tutaj przeoczyłem? Tak, to chyba przeoczyłem na dole tutaj. Dobra. Zbiorę. Zbiorę. Oj, nie to. Nie chcę szybkiej podróży. Dobra, to trzeba iść dalej tutaj. Naprawdę, ge-, no wiesz ty co, kurde, no come on. Come on, Wiedźmina skończyć nie potrafi? Nie, to bardziej moja wina, ale okej. Okay. Czy ja tutaj coś miałem znaleźć? Co to jest? Tojot. Czy tojat? Nie wiem. Ciężko powiedzieć.
Gniazdo gryfa, czy raczej to, co z niego zostało.
Ciało sprzed paru
Paru tygodni. Jeszcze żył, kiedy gryf go tu przyniósł. I długo umierał.
Ua. Z wywalonymi flakami to jest porażka, naprawdę. O, ho, ho, mate.
Samica. Larwy w ranach zdążyły się wykluć, czyli jest martwa co najmniej od tygodnia. A drugi gryf musi być samcem.
Alfa.
Głębokie rany kłute na całym ciele, a na pazurach i dziobie ani śladów krwi. Nie broniła się, musieli ją podejść jak spała.
Hmm.
Krawędzie dzioba starte, siwe włosy w podszerstku, miała dziesięć dwanaście lat. Gryfy wiążą się za młodu na całe życie, samiec musi być w podobnym wieku. Grube stosiny, gęsty przypiórek, gryf królewski.
Też bym się wkurzył, jakby mi kobietę, kurde, ktoś zranił. No ale no. Co z tego, że ptak? Też ma uczucia. Kurde.
To tłumaczy, czemu samiec, którego spotkałem, był tak agresywny. Najpierw dopadł Nilfgaardczyków tu w lesie, potem zaczął grasować po całej okolicy.
Ja nie, powinien, nie powinienem na gryfa polować, a kurde na typa, co, co mi yy, tego upolował. Kurde, kobietę. W sensie <laughs> kobietę gryfa oczywiście. Yy, gdzie ja mogę oddać sobie, powiedzcie mi, punkty, bo ja bym, nie, ja bym chciał punkciory oddać, ale nie wiem gdzie. Postać może tutaj. Tak jest. Yy, zawsze jest aktywna, dobra, a co to daje? Szybki atak, okej. Yy, aha, mogę sobie wykupić, okej. O, to mi się przyda. To mi się przyda, sobie wezmę. Obrażenia szybkich ataków zwiększone. Dobra. Yy, znajdź szakłak na dnie rzeki, posiłkując się wiedźmińskim, wiedźmińskimi zmysłami. Dobra, to idziemy sobie do, do jakby miejsca, gdzie mamy to znaleźć.
I chyba widzę. Nurkuj. Dobra. Gdzie jest szakłak? No i gdzieś tu go widziałem. O, jest, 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 jest. Dzień dobry. Dobra. Mogę już wypływać z ponia. Naradź się z Vesemirem.
Zrobiłem, co mogłem.
Alright.
Pora wrócić do Vesemira.
Oj, sorry, morda. Vesemirze, chciałby pan ze mną porozmawiać? Gdzie, we, gdzie on jest? Ej, Vesemir mi się zgubił. A, na zewnątrz. Sia.
Tak? W czym rzecz?
Mam dwie wiadomości, dobrą i złą. Dobra jest taka, że kapitan nilfgaardzkiego obozu wie, gdzie szukać Yennefer.
A zła, że musimy mu upolować gryfa.
Jop.
A czego mógł chcieć w zamian od dwóch wiedźminów? No mów, co ustaliłeś?
Gryf porzucił leże. Trzeba zrobić wabik.
No i jak ci idzie?
Dowiedziałem się paru rzeczy. To samiec. Miał gniazdo w Lisim Borze. Nilfgaardczycy puścili je z dymem, ubili samicę, potłukli jaja i uznali, że załatwili sprawę.
Ha, zawsze to samo. Zamiast od razu posłać po fachowca, robią po swojemu. I jest tylko gorzej.
Mam już szakłak.
Nada się w sam raz. Silna woń.
Chyba smród.
Delikacik się znalazł. Zgniłe mięso, gnój, mocznik, zwykłe wiejskie zapachy. Pamiętasz, jak w Tretogorze polowaliśmy na śmietnisku na zeugla? Pół dnia się potem szorowałeś.
Pamiętam, wracasz do tego za każdym razem, jak się widzimy.
Bez kitu.
No dobra, wszystko gotowe. Daj tylko znać i bierzemy się do roboty.
Ale to w kolejnym odcinku. Um,
Na razie.